Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej to dostawca przede wszystkim ciepła systemowego w Gliwicach, za chwilkę również energii elektrycznej w wyniku nowych inwestycji, nowych inwestycji w produkcję ciepła. To również komfort dla mieszkańców Gliwic. Chcemy w przyszłości zasilać naszych odbiorców, czy źródło ciepła, które zasila Was w ciepło, w ekologiczne technologie, które nie wykorzystają węgla kamiennego do produkcji ciepła i w przyszłości energii elektrycznej, tylko najnowocześniejsze dostępne techniki i technologie. Niezwykłą wagę przywiązujemy do tego, aby być ekologicznymi. Pierwszy etap mamy za sobą, to znaczy część oczyszczania gazów spalinowych po stronie spełnienia standardów emisyjnych, które są niezwykle istotne, i po stronie wodnej. Zakończyliśmy modernizację gospodarki wodno-ściekowej. To był pierwszy podstawowy etap. Bez tego nie poszlibyśmy dalej, bez tego nie byłoby rozwoju. Kolejny etap to jest dekarbonizacja, czyli wprowadzenie nowych technologii, nie tylko spalania, bo mówimy o dużych pompach ciepła, mówimy o sile energii słonecznej, zarówno do produkcji energii elektrycznej, ciepła, mówimy o magazynach ciepła, które również siłą rzeczy muszą się pojawić, jak również mówimy o nowych kompetencjach po stronie usługowej dla naszych odbiorców, po stronie doradztwa, po stronie efektywności energetycznej i zwiększania tej efektywności, aby na samym końcu tego dnia te ciepło dla mieszkańców Gliwic było zeroemisyjne i do tego zmierzamy.